W programie Picasa mamy możliwość edytowania zdjęcia online. Aby to zrobić, należy najpierw edytować zdjęcie. Ja na przykład wskażę to zdjęcie, kliknę dwa razy lewym przyciskiem myszy i tutaj mamy przycisk o nazwie PICNIK. Wskazuję i klikam raz lewym przyciskiem myszy na tym przycisku. I tutaj mamy informację, że PICNIK to narzędzie do edycji zdjęć dostępne online. Za jego pomocą możesz dodawać efekty, znaczki i poprawki retuszujące, a następnie zapisywać zdjęcie z powrotem w programie Picasa. Tutaj należy wskazać kursorem myszy przycisk o nazwie tak i kliknąć raz lewym przyciskiem myszy. W tej chwili następuje przesyłanie zdjęcia do aplikacji PICNIK i musimy poczekać, aż to zdjęcie zostanie przesłane. Aplikacja PICNIK jest właśnie ładowana. Po załadowaniu można pracować już w tej aplikacji. Jest to aplikacja online, czyli aby działała, musimy być podłączeni do internetu. Tutaj mamy cztery takie przyciski. Pierwszy z nich Home, to jest strona domowa aplikacji PICNIK. Tutaj są informacje na przykład o tym, jakie zmiany zostały wprowadzone, nowe zmiany do tej aplikacji. Tutaj mamy Library, kolejny przycisk. Po kliknięciu w ten przycisk można połączyć się ze swoim kontem Picasa Web Albums, klikając przycisk Connect. Kolejny przycisk Edit, czyli edytuj zdjęcie. Aplikacja PICNIK jest niestety po angielsku i tutaj wymagana jest znajomość języka angielskiego, chociażby w stopniu podstawowym, żeby umieć się tutaj poruszać. Ja tutaj przybliżę, co możemy znaleźć po kliknięciu przycisk edytuj, czyli ten edit. Tutaj możemy zmieniać ustawienia odnośnie kolorów, ekspozycji. Możemy wycinać, kadrować, obracać. Jest również reduktor czerwonych oczu. Tutaj mamy obracanie zdjęcia, rotate, czyli inaczej oznacza to po polsku obróć. Po kliknięciu w ten przycisk mamy możliwość obrócenia zdjęcia w lewo albo w prawo. Tutaj mamy taki suwaczek, możemy prostować zdjęcie. Później trzeba kliknąć w OK, żeby zaakceptować zmiany. Jeśli chcemy usunąć zmiany, które wprowadziliśmy, nie klikamy w OK, tylko w Reset albo Cancel.
Ja kliknę w Cancel. Tutaj mamy crop, czyli przycinanie, kadrowanie, znaczy wykadruj fragment kadru ze zdjęcia. Klikam w przycisk crop i tutaj mogę wykadrować wybrany fragment zdjęcia. Tutaj mam taki prostokącik, który mogę przesunąć w dowolne miejsce, dowolny obszar zdjęcia. Teraz chwytając za któryś z punktów, na przykład za ten punkt, ja wskażę, kursor się zmienił, naciskam i trzymam przyciśnięty lewy przycisk myszki i mogę zmienić rozmiar tego pola. O, i przesunąć tutaj. W ten sposób mogę wykadrować na przykład samą twarz. Żeby zaakceptować zmiany, naciska się OK. Ja na razie wcisnę Cancel, czyli zrezygnuj. Tutaj mamy Resize, narzędzie, które służy do zmiany rozmiaru zdjęcia. Klikam w Resize. Tutaj mamy naturalną wielkość zdjęcia i możemy zmienić tą wartość. Radzę tutaj odznaczyć tą pozycję Keep Proportions, czyli zachowaj proporcje. Klikam w pierwszym polu i na przykład zmienię na rozdzielczość 1280 i klikam teraz w drugim polu i zmienię na 720. W ten sposób. Jeśli kliknę OK, to zmiany zostaną zaakceptowane. Klikam na razie w Cancel. Tutaj mamy Exposure, czyli zmień ekspozycję. W prawo to będę rozjaśniał zdjęcie. Tutaj jeśli wskażę kursorem myszy, nacisnę lewy przycisk myszki, przeciągnę suwaczek kontrastu w prawo, to będę zwiększał kontrast. Jeśli w lewo, to będę zmniejszał. Tutaj mamy Advanced, czyli zaawansowane funkcje. Po kliknięciu w ten przycisk mamy możliwość zwiększenia poziomu światła. Tutaj możemy przyciemnić zdjęcie, jeśli było zbyt jasne. Jeśli chcemy zaakceptować zmiany, wskazujemy kursorem myszy i klikamy w przycisk OK. Tutaj mamy Sharpen, czyli przycisk o nazwie Ostrość. I możemy wyostrzyć zdjęcie, przesuwając ten suwak w prawą stronę. Tu jest maksymalny poziom wyostrzenia. Że tutaj należy uważać, ponieważ jeśli za bardzo wyostrzymy zdjęcie, to może się okazać, że będzie ono zbyt nienaturalne. Tutaj mamy również przycisk Advanced. Po kliknięciu w ten przycisk możemy ustawić promień wyostrzenia, a także siłę tego narzędzia. Po zaakceptowaniu zmian klikamy w przycisk OK.
Tutaj mamy reduktor czerwonych oczu pod przyciskiem Red Eye. I tu mamy informację, co należy zrobić, żeby usunąć efekt czerwonych oczu. Instrukcja jest dosyć prosta, jest po angielsku. Ja teraz tutaj przetłumaczę. Kliknij w centrum każdego oka, aby naprawić efekt czerwonych oczu. Czyli trzeba wskazać i kliknąć w jedno oko i w drugie okno, oczywiście raz lewym przyciskiem myszy. Tutaj w prawym górnym rogu ostatni przycisk Create. Create oznacza otwórz, utwórz i tutaj możemy różne rzeczy sobie tworzyć. Tutaj mamy listę. Co możemy zrobić? Na przykład możemy dodać efekt takiego czerwonego noska, klikając raz lewym przyciskiem myszy i tutaj przesuwamy kursor w odpowiednie miejsce. Tutaj możemy generować wielkość tego efektu, typ nosa. Jeśli przesuniemy suwak w lewo, to ten efekt będzie delikatny. Jeśli przesuniemy bardziej w prawo, to będzie bardziej widoczny, powiększony. Santa Beard, na przykład broda Mikołaja. Tutaj możemy narysować brodę. Możemy ustawić wielkość tego efektu, przesuwając suwak w prawo. Brush size, czyli rozmiar pędzla, też można zwiększyć, przesuwając w prawo. I możemy w ten sposób dorysować komuś brodę. W ten sposób to wygląda. Dosyć ciekawy, śmieszny efekt. Można się pobawić. Tutaj mamy na przykład Christmas Hats, czyli czapki Mikołaja. Po kliknięciu w tą funkcję okazuje się, że jest to opcja płatna. Nie wszystkie możliwości programu są bezpłatne, za niektóre trzeba po prostu zapłacić. Teraz, aby wrócić z powrotem do programu Picasa, należy wskazać kursorem myszy przycisk o nazwie Zapisz w programie Picasa, czyli zapisz te wszystkie zmiany, które dokonałeś w pikniku do programu Picasa. Należy wskazać i kliknąć raz lewym przyciskiem myszy. I tutaj mamy informację Replace, czyli zastąp oryginał. Nie polecam klikania w tą opcję, bo nam oryginalny plik zostanie zastąpiony o te zmiany, które wprowadziliśmy do zdjęcia. Natomiast rozsądnym posunięciem będzie kliknięcie w ten przycisk Save a New Copy, czyli zapisz jako nowy obraz, nowa kopia. Klikam raz lewym przyciskiem myszy No i niestety okazuje się, że ta opcja jest również płatna. Tutaj mamy warunki. No akurat zapisało, więc nie wszystko jest płatne. Niektóre opcje, właściwie większość tej aplikacji PICNIK jest płatna, ale jak widać czerwony nosek został, nie został ten efekt zdjęty.